Dzień dobry. Dzień dobry jeszcze przed wschodem słońca. Jak widać ciemno na zewnątrz, a ja? Dzień dobry. Wyszłam na poranne bieganie. Minus 8. 10 <laughs> lutego minus 8. Ale jest przyjemnie, bezwietrznie. Gwiaździste niebo. O, jak ładnie. No, dymki idą prosto. <laughs> Snują się prosto do góry. Kochani, witajcie, witajcie o poranku. Kłaniam się całemu światu i zapraszam na spacer, na poranne bieganie, wieczorne bieganie, wieczorny spacer, na jakikolwiek ruch, oddychanie, nawet na balkonie. Przy otwartym oknie otwieramy okno, wentylujemy mieszkanie, <laughs> wentylujemy, co to za słowo sobie wymyśliłam. I oddychamy pełną piersią. Wdech, wydech. Wentylujemy płuca. O, wymieniamy to powietrze, które gdzieś tam jest, utknęło głęboko w zakamarkach. Po to, no tutaj samochód przyjechał do browaru, po to, by nam się lepiej myślało, by nam się lepiej żyło, by nam się lepiej oddychało, byśmy mieli lepszy humor. No tak, to po to też ja i biegam, żeby to nasze ciało było w bardzo dobrej kondycji, w bardzo dobrej, bo wtedy i świat postrzegamy inaczej. Oczywiście jest tak wiele chorób na tym świecie, różnych jest. Posłuchajcie, nawet nie jest kwestia chorób, tylko czasem jest tak, że jesteśmy w samotności, nie mamy takiej bratniej duszy z różnych względów, bo życie nas doświadczyło tak, a nie inaczej. No zobaczcie, <laughs> jakie to ciekawe. To jest tak ciasno między tymi budynkami. Ciekawe, <laughs> jak ten duży samochód tam, no trzeba mieć wyższą szkołę jazdy, duże doświadczenie, żeby tak sobie wjechać między budynki, no bo tam jest główny wjazd do browaru, przez parking. <laughs> Także kochani, ale wracając do mojej myśli. <sighs> Bywamy samotni. Bywamy. Ale czy z naszego własnego wyboru, czy to tak się akurat zdarzyło? Bo było nam po prostu ciężko, bo wydawało nam się, że musi ktoś nam podać rękę. No właśnie, ale kto to niby ma być? Ten ktoś, kto musi. A może widzimy wokół nas osoby, które są samotne? Może warto powiedzieć dzień dobry, ale tak powiedzieć dzień dobry z uśmiechem. Bo posłuchajcie, oczywiście, czasem komuś to może przeszkadzać, ale może to będzie ten promyk nadziei, promyk, że są dobrzy ludzie wokół nas. Także ta nadzieja dzisiaj do nas przyszła. Kochani, biegnę dalej. To pa!
A tutaj ruch poranny. Tak, już ludki do pracy, bo po 6. Jeszcze jak tutaj jestem, a ta stacja jest niedaleko benzynowa, to zobaczymy, jak tam dzisiaj ceny paliwa. Diesel staniał. 1,70 euro za litr, ale paliwko 1,65 za litr, jeśli chodzi o benzynkę. No to ho, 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 ho. A była różnica spora. A teraz już się prawie wyrównuje. No księżyc, jak widzicie, jest. Świeci. No minus 8, ale naprawdę przyjemnie. Zaczarowany świat. Witajcie, kochani. No i jeszcze ciemno dalej. <laughs> Jeszcze biegnę. W zaczarowanym świecie. A każdy z nas ma swój zaczarowany świat. I ten zaczarowany świat ma być radością dla nas. Czyli idziemy odważnie, krok za krokiem, krok za krokiem w kierunku zaczarowanego świata. Tam, gdzie jest po prostu rewelacyjnie. Zapraszam na poranną kawę. Witam cały mój świat i pokażę Wam moją drugą zielistkę, o której mówiłam, że ta, zobaczcie, jest w środku biała, a na zewnątrz jest zielona. Dla odróżnienia, ja nie wiedziałam, że są dwa rodzaje zielistek. Posłuchajcie, a ta jest zielona w środku, a boki ma białe. No to zielistki są z nami. Witam, kochani, jeszcze przed wschodem słońca. Po porannym bieganiu witam z kawusią. Tak, kawusia jest czarna, <laughs> karo, <laughs> zbożowa. I temat, który jest, ale może jeszcze się przywitam, kochani, z Wami. Oczywiście witam wszystkich sąsiadów w Niemczech. Witam Polaków na całym świecie. Witam oczywiście wszystkich w Polsce. Gdzie tylko, kochani, jesteście. W Sydney, dzień dobry, Joasiu. Witam. Joasią rozmawiałam dzisiaj tutaj z samego rana <laughs> poprzez WhatsApp, poprzez wysyłanie zdjęć i komentarze. A tam jest piękne lato. Jest pięknie, Asiu, masz przepięknie na balkonie. Ale ten ptak kolorowy, no bardzo, posłuchajcie, no bo to są takie dekoracje balkonowe. I na przykład Asia też zbiera kamienie, no jak mi się to podobało, takie kamienie, takie otoczaki, prawda? Nie wiem, czy to są, Jasiu, czy one są z morza przynosisz, czy to tak jakaś taki, no bo ja wiele, jak na przykład jeździliśmy, kiedyś byliśmy w górach i z rzeki też wzięłam kilka kamieni. Tylko te kamienie, one zostały na podwórku, to jest taka pamiątka, że tam byliśmy i przywieźliśmy stamtąd i ten kamień taki jest, bo to, posłuchajcie, to taka trwała pamiątka.
Witam Śląsk. Witam Ełkasiu, dzień dobry. Witam Warszawę. Anna, dzień dobry. Witam Sylwusie, Częstochowę. Witam Gorzów Wielkopolski. Witam Basieńkę. Witam Słupsk. Witam Annę Marię. Witam Szczecin. Witam wszystkich, wszystkich. Posłuchajcie, kto tylko mnie ogląda. Witam Annę, panią Annę, witam panią Marię, <laughs> pani Mario. <laughs> Cieszę się, że jesteście. Izabela, dzień dobry. No, ty jesteś jako sąsiadka z Niemiec, także witam cię już w pierwszych słowach mego listu. <laughs> Taki mamy dzień, minus 8. Ale posłuchajcie, już taki niewielki brzask, ale jeszcze jest ciemno. Ten brzask, który widać, może było na filmie, ale bardzo słabo, ale to już widać, gdzie jest wschód, o tak powiem, że może niewielkie rozjaśnienie tego ciemnego nieba, ale już wiadomo, z którego kierunku wzejdzie słońce. Nadzieja. Jak to jest z tą nadzieją? A Jadziu Radom witam. Izabelę nad Morzem Polskim też witam. No witam Aciego, dzień dobry Aci, witam Łukasza, dzień dobry Łukaszu. Witam pana Dariusza, panie Dariuszu, dzień dobry. No witam wszystkich panów, wszystkich moich kochanych widzów. Miło mi, że jesteście. Lubię też oglądać, posłuchajcie, inne filmiki, no bo tak, jak nie mamy telewizora, no to tak, albo oglądamy, znaczy posłuchajcie, telewizor jako taki stoi, ale nie mamy telewizji, o, nie mamy podłączenia, także ten telewizor służy tylko do oglądania, no też między innymi filmików z YouTube'a na ekranie, bo to taki monitor, o, to jest, pełni rolę, ten telewizor pełni rolę monitora. Też oglądamy różne tam filmiki, posłuchajcie kochani, ale ja też lubię czytać komentarze. Także filmik sobie gdzieś tam leci, a ja sobie czytam komentarze. I tak jest, bardzo mi się też podoba, jak na przykład ktoś pisze też swoje zdanie, że na przykład lubi takie kierunkowe, na przykład jak ktoś gotuje. No tak, posłuchajcie, jak to kiedyś moja koleżanka powiedziała. Gotowanie, no to nie jest problem, wystarczy umieć czytać przepis, prawda? Ale teraz jest taki etap, że wystarczy popatrzeć w telewizji, no w telewizji, <laughs> na monitorze, obejrzeć, wysłuchać i też można ugotować. Jeszcze jest pokazane, jak ktoś gotuje. Ewelinko, dzień dobry. Ewelinka z Gdańska. Posłuchaj, ten twój chleb mnie zafascynował, bardzo ładnie wygląda. To jest sztuka, ja wiele lat piekłam chleb i sztuka jest zagnieść, posłuchajcie, ten chleb tak, że jak się go położy do formy, to żeby on się nie rozpłynął, tylko żeby był taki, o, bym powiedziała, mięsisty, sprężysty, tak żeby on się tak trzymał i rósł tak do góry cały, żeby taki wtedy ładny bochenek wyrośnie. A ja, tak jak Ci pisałam, dodałam kiedyś wrotyczu, ale to wrotycz, kochana, to ja zbieram sama na łące. Jesienią jest wrotycz, kwiaty wrotyczu zbieram, ja je zmieliłam. A dlaczego? Dlaczego zmieliłam kwiaty wrotyczu? Z Jadzią rozmawiałyśmy, Jadzia ma wnuczki, no wtedy jeszcze były troszeczkę młodsze i teraz pytanie.
Bo każdy z nas ma jakieś pasożyty w organizmie. Dzieci, które też potrafią, no zanim te dzieci nauczymy też im myć ręce, no to tych pasożytów, różnych robaków, no to są, przynajmniej też jeszcze dzieci lubią różne mieć, bo to jest, posłuchajcie, takie, to tak z mojego doświadczenia też wiem. No i co by tak tym dzieciom dać na te no, robaki, prawda, w organizmie? No to to jest akurat dobre na pasożyty, czyli mielimy i ja do chleba na kilogram mąki dodawałam 2 łyżki zmielonego w rotyczu. I posłuchajcie, i ten chlebuś, no to był też między innymi dla dziewczynek, bo piekłam wtedy 4 takie bochenki niewielkie i tak, żeby był. Także posłuchajcie, patrzcie jaki, no to czy takie znalazłyśmy, bo to z Jadzią się tak rozmawiając, znalazłyśmy sposób, takie rozwiązanie, jak podać właśnie zioło. Sylwusiu, mam nadzieję, że zdróweczko już jest dużo lepiej i właśnie tak jak jest, posłuchajcie, z ziołami. I też ja teraz nie pijąc kawy, to szukam w sklepie, co mogę pić, prawda? W sensie, no woda, wiadomo, soki, ale to te soki to też mam powiedzmy 1 czy 2 wybrane takie typy, które, no jak można pić sok, znaczy można pić sok, a potem po nim można mieć zgagę. No to posłuchajcie, to ta zgaga nie jest po soku, tylko jest po jakimś konserwancie. No i tak patrzę na herbaty. No dobrze, czarna herbata typowa, ok, zielona, ale tak jak już wspominałam, te jakieś zioła takie na przykład gdzieś tam kupowane w tych sieciach supermarketów, też są jakieś barwniki dodawane. Owszem, może kolor to on i ma to zioło, ale to, co zauważyłam, jest mętne. Także kolor jest mętny. A jak ja zaparzę zioła takie zebrane we własnym ogródku lub gdzieś w lesie czy na łące, to one są klarowne, posłuchajcie. O, no właśnie, w ogóle zioła ogólnie są smaczne. Także tak się zastanawiam, tak widząc teraz, że no tak kawa, ale tych kaw to tak mamy rozpuszczalne, rozpuszczalne cappuccino, jakieś instant, szmery, bajery, ale to są wszystko napoje o smaku kawy. Bo co innego, jak weźmiemy kawę, ziarna, zmielimy i zalejemy wrzątkiem, prawda? No jedni mówią, ja to pamiętam, jak mama mówiła, że to była kawa po turecku. No to mówimy, powiedzmy, teraz to jest, jak przyjmijmy, to jest kawa po polsku, czyli zaparzona, świeżo zmielona kawa. A tak, no to tak nauczyliśmy się, no idziemy do sklepu, to jest dostępne i kupujemy. Kupujemy, próbujemy, no i ta próba <laughs> niekoniecznie przetrwa. <laughs> Owszem, próba jest, ale <laughs> no właśnie, i nie pijemy dalej. O, to w ramach tej próby. <laughs> <laughs> Także jak dobrze czasem wrócić właśnie do tej natury. Do tej natury, bo ta natura leczy, to tak jak piołun. Kochani, piołun, który zbieram w ogródku, nie wiem, czy jest w aptece, znaczy myślę, że powinien być jakaś taka herbatka z piołunu. Nie wiem, musiałabym się spytać w aptece właśnie, no chociaż w Niemczech jakbym była gdzieś koło apteki, to mogę się spytać. Ale ja piołun, który mi rośnie w ogródku i to ten taki najwcześniejszy, zanim zakwitnie, to taki marzec, to zależy jak wiosna jest, czy kwiecień, w ogóle no wtedy robię piołunówkę też, ale słuchajcie, to jest do suszenia i to jest, wystarczy taka gałązka piołunu i wystarczy małą gałązeczkę zalać wrzątkiem. Troszeczkę niech się naparzy, może być pod przykryciem. I posłuchajcie, to mówię o swoim doświadczeniu. Jak mam jakieś takie, jakaś czy zgaga, czy coś mi się dzieje z układem pokarmowym, to jak piję, to w tym czasie i piję, posłuchajcie, to po pierwsze nie czuję goryczki i czuję, jak mi to po prostu dobrze działa na mój układ pokarmowy. Po prostu się lepiej czuję. Piję, smakuje mi to, no bo to jest tak, posłuchajcie, też zioła nie pijemy nie wiadomo jak, zresztą to tak jak chyba ze wszystkim. Pijemy wtedy, gdy czujemy, że nam smakują. Jak nam przestają smakować, to teraz może zastanówmy się, że jak piliśmy rumianek, to może zacznijmy pić szałwię. Próbujemy. Pasuje, nie pasuje. A może mięta? No ja na przykład miętę to najbardziej lubię, jak jest, posłuchajcie, upał, zrobić herbatę, czarną herbatę, trochę cytryny i mięty. Chociaż jak nie mam cytryny, to sama mięta też wystarczy. I posłuchajcie, ta herbata z miętą, bo mięta lekko wychładza. I ona ta herbata z tą miętą taką świeżą z ogródka, zerwaną, tylko wypłukaną, po prostu marzenie. Ale wracając do tematu. O, dzisiaj tych pobocznych tematów jest kilka. Nadzieja. Spotkanie to znaczy rozglądamy się. Rozglądamy się, czy mamy w naszym otoczeniu, bo to chyba będzie chyba odpowiednie słowo, osoby, które są samotne. Bo posłuchajcie, no jest samotność w związku, jest samotność w tłumie, ale te osoby już dawno straciły nadzieję, że się coś zmieni, że to życie jednak może być ciekawsze, bo już stwierdziły, że już tyle przeżyły, tyle wiedzą i już na pewno się nic nie zmieni. O, na pewno. <laughs> Wiecie, jak ja mówię, że na pewno to Kopernik umarł. Chociaż wiadomo, jak tam było naprawdę. I posłuchajcie, i tak w ramach takiej współpracy, takiej odwagi naszej, jak widzimy taką osobę, posłuchajcie, bo to widać, że ta osoba jest zestresowana, że ta osoba jest smutna, po prostu powiedzmy dzień dobry. Ale taki dzień dobry z głębi serca. Dzień dobry z uśmiechem. I nawet gdy nam ten ktoś nie odpowie, bo będzie zszokowany, jak to ktoś mu dzień dobry powiedział, tyle lat nikt nie mówił.
Ale będzie wiedział, że jest ktoś, kto jest mu życzliwy. Dzień dobry. Dzień dobry. Tak jak ja się witam z całym światem. Dzień dobry. <laughs> Kłaniam się niziutko całemu światu. Dzień dobry. I zobaczcie, tak powstają nasze relacje. Tak budujemy tą naszą więź z innymi. Dzień dobry. Ktoś się zdenerwował, ale posłuchajcie, a dlaczego się zdenerwował? Bo może przez ostatnie ileś lat nikt do niego się nie uśmiechnął. I czy drugi raz próbować? Tak, próbować, bo wtedy dana osoba wie, że ten ktoś taką nadzieję do niego wysyła. Ten uśmiech to taka nadzieja. Także kochani, w ramach porannego uśmiechu <laughs> z nadzieją życzę Wam przyjemnego piątku. Mam nadzieję, że do jutra, a jak nie, to do niedzieli. Zobaczymy, jak ten dzień popłynie, jak się zadzieje. Wczoraj się dzieliłam z Wami, bo akurat znalazłam się na dworcu w Regensburgu, tak nieoczekiwanie. I posłuchajcie, no bilet z Regensburga do Deiningu 15,60 euro kosztuje. 46 minut się jedzie. I posłuchajcie, to jest tak, że wchodzi się do dworca, budynek dworcowy, idzie się po schodach do góry, na perony, to znaczy przejście jest nad torami, schodzi się na perony, a idąc dalej jest właśnie, są Arkaden Regensburg, czyli są te arkady, prawda, czyli te sklepy, które widzieliście. I to jest połączone, także można przyjechać pod dworzec z drugiej strony, przejść przez arkady i dojść normalnie do dworca. No ale ciekawie. Ja tam kiedyś, posłuchajcie, bo mi się strony pomyliły, jak wysiadłam z pociągu i akurat na mnie kolega z pracy czekał, no i wyleciałam. No nie w tą stronę skręciłam. Przeszłam przez te arkady i dzwonię do niego, mówię, gdzie jesteś? No stoję przed drzwiami. Nie, mówię, tutaj ciebie nie ma. A z której strony jesteś? Ja mówię, no tu arkady. A to nie, to ja jestem z drugiej. <laughs> No to powrót na drugą stronę. <laughs> Także to <laughs> tak to jest. Okej, to tak, miłego dzionka. Pa!